Cecha podobieństwa trójkątów bok, bok, bok. Jeżeli odpowiednie boki trójkątów są proporcjonalne, to trójkąty są podobne. Co to są wielokąty podobne, to możesz przeczytać sobie tutaj. No a teraz wytłumaczenie tej cechy na podstawie tego przykładu. Co to znaczy odpowiednie boków, odpowiednie boki trójkątów są proporcjonalne? Jeżeli w zadaniu masz udowodnić, że dwa trójkąty są podobne, no to robisz to w ten sposób, korzystając z tej cechy. Bierzesz najdłuższy bok tego trójkąta i najdłuższy bok tego trójkąta i dzielisz ten długość tego boku przez długość tego. Dzielisz i wychodzi ci jakaś liczba. Następnie bierzesz e, najkrótszy bok tego trójkąta, najkrótszy bok tego trójkąta i dzielisz ten bok na ten bok. I wychodzi ci jakaś liczba. No i później ten, te boki, które zostały, czyli ten został i ten został. I dzielisz długość tego boku na długość tego boku. I wychodzi ci jakaś liczba. Jeżeli za każdym razem wyszła ci ta sama liczba, którą tutaj, którą tutaj oznaczyłem jako k, no to, to znaczy, że boki są proporcjonalne. Czyli podsumujmy, jeżeli masz dwa trójkąty, to odpowiednie boki yy, dzielisz w ten sposób, że bierzesz najpierw najdłuższy, najdłuższy, później najkrótszy, najkrótszy i ten, który został, do tego, który został. Dzielisz i jak, jeżeli za każdym razem wyjdzie ci ta sama liczba, to możesz powiedzieć, że odpowiednie boki trójkątów są proporcjonalne. A co za tym idzie, trójkąty są podobne. Ta liczba, która ci za każdym razem wychodziła, to jest skala podobieństwa tych dwóch trójkątów. Twierdzenie odwrotne też jest prawdziwe. No to zobaczmy, jak wygląda to twierdzenie odwrotne. Jeżeli trójkąty są podobne, to boki trójkątów są proporcjonalne. No i czyli oznacza to, że jeżeli w zadaniu e, ci napiszą, że masz dwa trójkąty podobne, to możesz ułożyć takie równanie. Czyli wziąć najdłuższy bok tego trójkąta, podzielić przez najdłuższy bok tego trójkąta, później wziąć najkrótszy bok tego trójkąta i podzielić przez najkrótszy bok tego trójkąta, ten, który został bok, podzielić przez ten, który został. I za każdym razem wyjdzie ci ta, powin, e, powinna wyjść ci ta sama liczba, bo trójkąty są podobne, czyli możesz ułożyć takie równanie. I często z takiego równania można wyliczyć e, to, co pytają w danym zadaniu.